Podróżując podczas pobytu na wakacjach lub po prostu jadąc autobusem po mieście, możemy natrafić na jakieś różne dziwne lub zabawne sytuacje. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich momentów, które w dodatku udało się uwiecznić kamerą. Zapraszam do oglądania. Gigantyczna anakonda. Jak pewnie się domyślacie, podczas podróży małą łódką przez rzekę w amazońskim lesie deszczowym trzeba być przygotowanym na wszystko. Ten film jest na to idealnym dowodem. Przedstawia gigantyczną anakondę, która zbliża się do tych mężczyzn. Ogromna brazylijska anakonda została uchwycona na nagraniu wideo, podczas którego trójka rybaków próbowała podążać za nią przez rzekę. Ten wąż ma około sześciu metrów długości i aż trzydzieści centymetrów grubości. W dodatku widać, że wąż niedawno jadł, ponieważ jego brzuch jest wzdęty i zapewne czymś wypełniony. Co ciekawe, lokalne społeczności w okolicy opowiadają często różne legendy o olbrzymich anakondach, które są o wiele większe niż ta na tym nagraniu. Grupa płynęła łodzią po rzece Santa Maria w Brazylii, kiedy to napotkała tego niebezpiecznego jegomościa. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Anakondy w rzeczywistości raczej nie polują na ludzi, a wszystkie straszne historie o nich są w dużej mierze bajkami lub legendami. Morska piramida. Co byście sobie pomyśleli, gdybyście podczas podróży jachtem napotkali taką dziwną morską piramidę? Czy to jest jakaś anomalia? A może takie skalne dziwactwa są zupełnie normalne? Jak się okazało, nawet kapitan stojący za sterami tego statku nie miał bladego pojęcia, czym jest i skąd się wzięła tam ta skała, choć dobrze znał te wody. Czyżby wyłoniła się ona z dna po jakimś mocnym trzęsieniu ziemi? A może wyrosła po erupcji jakiegoś podwodnego wulkanu? Jak się jednak okazuje, takie miejsca faktycznie istnieją i nie są jakąś wielką rzadkością. Spotkać je można w okolicach Australii. Takie piramidy na oceanie mogą mierzyć nawet kilkaset metrów wysokości. Nikt jednak nie wie, jak one powstają. Kraby w metrze. Z pewnością każdy z Was w jakimś momencie swojego życia korzystał z komunikacji miejskiej. A może nadal jeździcie do szkoły lub pracy autobusami czy tramwajami? Jeżeli tak, to z pewnością wiecie, że często dzieją się tam dziwne rzeczy. Przykładowo, na tym nagraniu z metra widzimy, że niektóre miejsca siedzące zostały tam zajęte przez żywe kraby.
Nagrania te zostały opublikowane w internecie i dość szybko rozeszły się po mediach społecznościowych. Widać na nich trzy żywe kraby, które jak gdyby nigdy nic siedzą sobie na siedzeniach w kanadyjskim metrze w Toronto. Nagranie trafiło nawet do lokalnych wiadomości. Osoba stojąca za wpuszczeniem krabów do metra powiedziała lokalnej prasie, że był to taki niewinny żart. Chłopak odpowiedzialny za to zamieszanie po prostu kupił sobie trzy kraby w supermarkecie i położył je na siedzeniach. Twierdził, że skoro ludzie mogą jeździć metrem ze swoimi pieskami, to czemu on nie może zabrać ze sobą swoich krabów? Co ciekawe, chłopak nawet kupił każdemu z nich osobny bilet. Jednak niektórym pasażerom ten niewinny żart się nie spodobał. Jeden ze świadków powiedział, że niektóre osoby dostały wręcz czegoś w rodzaju ataku paniki. A wy? Co sądzicie o tego typu prankach? Czy nie była to już lekka przesada? The Rock zaskoczył fanów. Dwayne The Rock Johnson jest obecnie jednym z najpopularniejszych i najlepiej zarabiających aktorów na świecie. The Rock, który po raz pierwszy zyskał rozgłos jako wrestler, jest obecnie wziętym aktorem, którego sama obecność w filmie przyciąga do kin miliony widzów. Wydaje się być też bardzo sympatycznym kolesiem. Ostatnio przygotował niespodziankę dla grupy fanów, którzy robili sobie wycieczkę po domach celebrytów w Hollywood. Kręcił filmik na swoje konto instagramowe i mówił w nim, że natrafił właśnie na autobus wycieczkowy pełen łowców celebrytów. Rock chciał zrobić im dzień. Podjechał do nich swoim samochodem, otworzył szybę i powiedział: Hej, wiecie, gdzie mogę spotkać The Rocka? Jak się możecie domyślać, wszyscy widząc go zaczęli aż krzyczeć z wrażenia. Po krótkiej rozmowie z turystami gwiazda pojechała dalej, mówiąc do kamery: Jednym z najfajniejszych aspektów mojej pracy aktorskiej jest to, że mogę w łatwy sposób kogoś właśnie tak uszczęśliwić. Tajemniczy facet z jetpackiem. Czy słyszeliście kiedyś o tak zwanym człowieku z jetpackiem lub innymi słowy o człowieku z plecakiem odrzutowym? Pewien pilot zauważył niedawno jakiś dziwny latający obiekt, który przypominał mu osobę noszącą odrzutowy plecak. Co ciekawe, w ciągu ostatniego roku zgłoszono co najmniej cztery takie sytuacje. Ten film został nagrany podczas lotu na południe od Los Angeles w Kalifornii. Federalna Administracja Lotnictwa Cywilnego stwierdziła w oświadczeniu, że kontrolerzy ruchu lotniczego zaalarmowali innych pilotów znajdujących się w pobliżu o jakimś dziwnym mężczyźnie, który jak gdyby nigdy nic lata sobie na jetpacku.
Film wydaje się przedstawiać faktycznie kogoś z plecakiem odrzutowym, ale może być to również jakiś większy dron lub inny obiekt. Po tym jak pilot zauważył tego latającego jegomościa, ostrzegł też inne samoloty, aby na to uważały. Mężczyzna z jetpackiem stał się czymś w rodzaju lokalnej legendy. W dwa tysiące dwudziestym roku pilot American Airlines zgłosił, że widział kogoś w plecaku odrzutowym na wysokości tysiąca metrów podczas schodzenia do lądowania. W tym samym roku załoga samolotu linii China Airlines zgłosiła innego, niezidentyfikowanego mężczyznę z plecakiem odrzutowym na wysokości dziewięciuset czternastu metrów, gdy samolot zbliżał się do lotniska. Następnie lokalna szkoła lotnicza opublikowała nagranie przedstawiające osobę, która może być tym podejrzanym poszukiwaczem podniebnych przygód. Nie jest jednak jasne, czy te przypadki są ze sobą powiązane. Papieski ślub. Jeśli chodzi o śluby katolickie, to niezwykłym wydarzeniem musiałoby być udzielenie ślubu przez samego urzędującego papieża. Jak się okazuje, papież zrobił to i to w dodatku nie w kościele, a na pokładzie samolotu. Kilka lat temu papież Franciszek udzielił ślubu stewardessie i jej partnerowi podczas zaimprowizowanej ceremonii w swoim samolocie, który wznosił się wówczas około jedenastu kilometrów nad Chile. Papież leciał tym samolotem z Santiago. Krótki lot zamienił się jednak w niespodziewanie wielką uroczystość. Wszystko zaczęło się, gdy zaręczona para pracowników lotniska zaczęła rozmawiać z papieżem, gdy usiadła obok niego podczas grupowej sesji zdjęciowej. Papież Franciszek zapytał, czy są oni małżeństwem. Para powiedziała mu, że mieli się pobrać, jednak w dwa tysiące dziesiątym roku w Chile uderzyło trzęsienie ziemi, niszcząc kościół, w którym mieli mieć ceremonię. Udało im się wziąć ślub cywilny i mieli wszelkie dokumenty potwierdzające ich związek. Niestety nigdy nie doczekali się oficjalnej ceremonii ślubnej przed urzędnikiem kościoła. Najwyraźniej odprawienie im ślubu w powietrzu było pomysłem Franciszka. Papież oczywiście zapytał, czy na pewno tego chcecie? A oni odpowiedzieli, no jasne. Tym samym papież Franciszek pobłogosławił ich obrączki, a następnie powołał świadka, którym był jeden z kardynałów obecnych na pokładzie samolotu. Para sporządziła akt ślubu odręcznie, na kartce papieru i powiedziała sobie sakramentalne tak. Watykańscy urzędnicy twierdzą, że to pierwszy taki przypadek, kiedy papież udzielił ślubu w lecącym samolocie. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!